Siemacie wszyscy, z tej strony Berserker, a to jest kolejny raz Chivalry Medieval Warfare. No i tak jak widzicie, jestem ponownie w trybie gry drużynowej, czyli no jesteśmy podzieleni na dwie drużyny, które się to nawzajem i tak dalej, i tak dalej. No i jest, postanowiłem sobie trochę pograć teraz z y, średnim rycerzem na tym dobrze znanym już wielokrotnie widzianym y, terytorium, gdzie teraz jesteśmy po stronie zako-, raczej e, masońskiego orderu i mamy za zadanie obronić pałac przed atakami wrogów, czyli przed atakiem z rycerzy zakonu Agata. No i przy tym do pomocy możemy wykorzystać wszelakie, wszelkiego rodzaju sprzęt, zaczynając od katapult, kończąc na balistach i tak dalej. Au! Ała, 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 ała. Nie! No już padłem. Bardzo nawet szybko, szczerze mówiąc. A mój kolega, który się operuje balistą, trochę wolno decyduje o strzelaniu do nich. I trochę mnie to zgubiło, bo myślałem, że zacznie do nich strzelać normalnie. No ale yy, to tak. Yy, przeciwnicy są w tej pozycji tutaj, czyli muszą jeszcze okrążyć tutaj do tego miejsca i do, dopiero wtedy do pałacu, a ja właśnie przed chwilą prześlizgnąłem się przez przeciwnika, bo oczywiście jeszcze dokładnie nie obliczyłem, jak daleko się tym diabelstwem tak naprawdę skacze, bo to się po prostu nie da <laughs> tak po prostu na chłodną kalkulację zrobić, gdzie najlepiej, w jakiej odległości przeciwnik powinien być od nas, żeby go po prostu w ogóle trafić tym całym wielkim machnięciem, który niby ma zabijać. A tak naprawdę to tylko robi jakąś tam krzywdę przeciwnikowi. Ale moi koledzy już tutaj widać, że zatrzymali balistę przeciwnika. E, prawdopodobnie, a raczej... E... A! Jeden strzał i po mnie. Ta, czuję się jak nie wiadomo co, szczerze mówiąc. <laughs> Dobra. Tych ich w sumie to nie jest chyba... Nie, to jest działo czy coś w tym stylu, co do wyważenia tych drzwi. A raczej bramy. Bo nie wiem, czy to nazwać konstrukcją do Ała, no. Oczywiście padam jak taka mucha po prostu. Goście mają... Eh. Dobra, tam ja zawsze byłem kiepski w tą grę, więc nawet nie będę narzekał na to. I sam jestem świadom tego, że nie jestem do, że jestem praktycznie do niczego w tej grze. Może coś kiedyś mi się uda, ale tak to zawsze spudłuję w przeciwnika, nie trafię go z miecza, nie zauważę przeciwnika albo coś gorszego. I taka jest prawda o moich umiejętnościach co do tej gry. No ale oj, zabili mi, zabili mi kolesia, którego miałem załatwić. I też w sumie nienawidzę trochę. Ja wiem, że ten y, cały bieg ma być silniejszy i tak dalej, no ale po prostu w niektórych momentach to mnie denerwuje to, że chcę podbiec do przeciwnika i uderzyć go jak normalny ten, a on mi wyskakuje i na nie wiadomo jak daleki odcinek on sobie skacze i nie wiadomo, w którym momencie dokładnie wyląduje i uderzy tym mieczem. Bo to jest... O, patrzcie. Widzicie? Zrobiłem o wiele, wiele, wiele wcześniej i dopiero i teraz nie doszłem nawet do... No. Się odwdzięczyłem mu za ten długi czas tego. No, to są dymne. To one mi tyle dadzą, co nic. A. Pomoc. A! I kto mnie załatwił? A nie, załatwił mnie mój, ten przeciwnik, więc już myślałem, że mnie załatwił mój własny, no ale na to szczęście to był... No, na to szczęście i nieszczęście, że to był przeciwnik, że mnie w ogóle zabił. No ale... Dobra, idziemy dalej. W sumie bez przerwy musiałbym przestawać biegać, żeby nie mieć tego całego super rzutu na taśmę. No, kurka, co on ma za pałkę, że on dwoma strzałami już jestem out.
No dalej, szybciej te przywracanie. No. Teraz praktycznie muszę od razu iść w lewo, bo już praktycznie są pod naszą ścianą. A to niedobrze. Kurka, to jakiś facet, który już chyba na tym zęby stracił. Au. Au. Tak. Nie, trzeba wrócić do... Halo. No. Do korzeni. Czyli do ciężkiego. Tutaj, zaraz obok, w innym miejscu całkowicie się pojawiłem. Czy ktoś tu jest? Nie, nie ma nikogo. A, trafiłem! Dobrze. Tylko zostałeś załatwiony przez przeciwnika. A! No. A moi oczywiście siedzą tam z tyłu i czekają, aż oni sami podejdą do, na, do nas. Jak są przeprzydatni normalnie w niektórych momentach. Albo po prostu ja się za bardzo rzucam do przodu. No dali, dali. Au! Oczywiście ten, co z jego pałka odbiera całe połowę życia. A ten ma tarczę niebieską, a jest po naszej stronie. O co tu biega? Dobra, uciąłem go. Udało mi się. Już kurka, przez ten szary ekran to teraz już mylę kolory praktycznie. Kto jest kto właściwie? A to są moi. O, katapulta leci. No, prawdopodobnie teraz jak mnie machnie, to zginę. Ale co tam. Zawsze można spróbować coś zrobić, a tak to... Pomoc. Aha, to są skrzynia z tymi. Z toporami. Która mi się tak średnio przyda.
Nie wiem jak ten. Dobra. Na razie to dobrze wygląda. Zatrzymaliśmy ich powóz, ale muszę kurka się ustawić gdzieś tak, żeby po prostu być... móc się wyleczyć w jakiś sposób. Jak popychają? Sko- a ten tu skąd się wziął? Ty skubańcu! I nas wysadziło całkowicie. Ech. Udało im się. Dobra. To był kolejny walka z Chivalry Medieval Warfare. Fakt faktem przegrana, no ale ja widzę się z wami w kolejnym odcinku, więc na razie, do zobaczenia i cześć!